Jezu, ile tu ludzi! No nie mieli kiedy przyjechać na zakupy do szkoły, tylko dzisiaj akurat. Jakoś dziwnie tu pachnie.
Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Chyba jak szatnia męska po W F-ie. Nad jeziorem byli, to nie mogli się umyć? O właśnie, na, na W F jak będziesz?
W starych ubraniach stale zaspany.
Pytałam o strój, ale to pożyczysz od Tomka, bo on już wyrósł.
Mam tego już naprawdę dosyć.
Ja też wolałabym być teraz gdzie indziej. Czego potrzebujesz?
Farby w kolorze malin, bananów, jagód i brzoskwiń.
A skąd ja ci teraz wezmę takie kolory? Weź te zwykłe i powiesz, że kolorów nie odróżniasz. Zostaw to, nowego plecaka w tym roku nie będzie, masz stary.
Już przeterminowany.
To trzeba było wyjąć z niego kanapki przed wakacjami. A po co ci te długopisy z brokatem? Zobacz, o, tu fajne za złotóweczkę. Nie mam pieniędzy.
Powiedz mi o swojej pasji.
Pieniądze lubią ciszę. Zeszyty wszystkie masz, do czego ci brakuje?
Do muzyki
Nie ma już takich. Nie możesz sobie od linijki linii dorysować. A właśnie matma.
jak piekło.
Nie przesadzaj. Duży zeszyt trzeba do matmy. Oj, biedna ta wasza nauczycielka.
Ona ma oksy Prady.
Pewnie po to, żeby lepiej widzieć terapeutę po lekcjach z wami.